Dlaczego irracjonalny lęk zagraża Twojemu zdrowiu i życiu? Cześć, kochane ludziska. Dzisiaj taki na żywo, pod wpływem chwili emocji filmik. Chciałem Wam opowiedzieć o pewnej sytuacji i potem przeprowadzić jakąś analizę z mojej głowy. Siedzę sobie przed siedliskiem, rozmawiam i nagle idzie kobitka, starsza babcia, gdzieś tak 70 parę lat, idzie i uderza głową w słup. Pani się przewraca, uderza głową o chodnik. Podchodzimy, pani jakaś, która przechodziła, krzyknęła i podbiegamy do niej, bierzemy ją do siedliska, pytamy się, czy może wstać. Babcia zaczyna wstać, ale mówi, że ma zawroty głowy, chce wezwać pogotowie. Babcia, nazwijmy ją umownie babcię, czyli ta starsza pani mówi: nie, nie, proszę nie, proszę nie. I próbuje sama wstać, nie możemy jej zatrzymać. Bierzemy ją i zaprowadzamy do siedliska, nalewamy jej szklankę wody. Ja rozmawiam z nią, próbuję ją przekonać do tego, żeby jednak wezwać to pogotowie. No ale wpadam w końcu na pomysł, że pytam się, czy ona mieszka sama, czy z kimś. Mówi, że mieszka ze swoim mężem, więc biorę numer telefonu, dzwonimy do męża i ten mąż przychodzi. I po krótkiej rozmowie mąż postanawia, że zadzwonimy jednak na to pogotowie, no bo to jednak różne, to jest starsza osoba, uderzyła może w ten słup nie za mocno, ale jak się przewróciła do tyłu, uderzyła dosyć mocno tą głową, więc no, ja tam się nie znam, ale no nie wiem, no, myślę, że możliwości jest pełno, jest jakiś wstrząs mózgu. No, ja wolę, że tak powiem, zadbać w ten sposób o tą osobę. Starsza pani oczywiście cały czas oponuje i mówi, że nie, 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 że nie chce. Wiecie, dlaczego ta starsza pani nie chciała, <laughs> dlaczego ta starsza pani nie chciała jechać do szpitala? Nie wiem, czy się domyślacie. Nie chciała jechać do szpitala. Ludzie w ogóle boją się jechać do szpitala, bo nie wiem, bo tam umrą, jak są starsi, ale teraz ta pani nie chciała jechać do szpitala, bo jej główna myśl i przekonanie było, że ona się po prostu zarazi koronawirusem, no bo przecież ciągle ogląda to w telewizji i cały czas to widzi. No ale na całe szczęście dzwonimy na pogotowie. I co się dzieje? Pani, która przyjmuje to zgłoszenie, przeprowadza krótki wywiad i generalnie rzecz biorąc, co się dzieje? Nie przyjeżdżają, postanawiają, bo to jednak jest teraz zagrożenie, bo jest koronawirus, więc postanawiają, że nie przyjadą.
Że mąż ma odprowadzić żonę do domu, mają obserwować. W razie jakby coś się stało, to trzeba powiadomić i jest okej. Dla mnie nie jest to do końca racjonalne. Ktoś powie, że no okej, no ale rzeczywiście jest duże ryzyko zarażenia się tym koronawirusem. I to jest racjonalne. Co zrobiła ta? Dla mnie to nie jest racjonalne, bo dzisiaj wiem, że przed chwilą kobieta się uderzyła w głowę i to realnie zagrażać może jej zdrowiu i życiu. Takie jest moje patrzenie na świat. Patrzenie tej pani, czyli tej, która przyjmowała to zdarzenie z pryzmatu jej szpitala, jest zupełnie inne. Ja gdzieś tam rozumiem. Dzisiaj dokładnie wiem, że irracjonalny lęk, czyli lęk przed wychodzeniem, nie wiem, do lasu, lęk przed wychodzeniem, wezwaniem pogotowia, lęk przed skorzystaniem z pomocy jakiegoś specjalisty, wiem, że bardziej zagraża mojemu zdrowiu i życiu niż ten sławetny koronawirus. No kurde, no takie... Już nie będę teraz po raz kolejny mówił, że umarło chyba około 1000 osób, o ile dobrze pamiętam, 900 parę osób, czyli nasz kraj ma 39 milionów, to jest tam 0, 0, jakiś procent. Nie chcę mi się tam gadać, bo całe szczęście coraz więcej ludzi odmula swoje umysły. Ja dzisiaj wiem, że irracjonalny lęk, czyli taki lęk, który ktoś mówi, że coś może się wydarzyć, ale się nie wydarza, przechodzi na to, że nawet jeśli jest faktyczne zagrożenie waszego zdrowia i życia, to i tak ten irracjonalny lęk jest bardziej ważny i przesłania nam wszystkie racjonalne myślenie. Taka akcja na szybko. Więc my dlatego też otwieramy siedlisko, dlatego żeby jak ktoś przychodzi z myślami depresyjnymi, nie wiem, chce popełnić samobójstwo, ma niezgodę na coś, czy... Dlatego otwieramy też siedlisko, bo uważamy, że to jest racjonalne w tym przypadku, bardziej racjonalne niż straszenie się jakimś tam wirusem. Dużo racjonalnych myśli, jak najmniej irracjonalnych lęków. Lęk jest zajebisty, ale jeśli chroni wasze zdrowie i życie. Trzymajcie się blisko. A i subskrybujcie mój kanał.